Najtańszy dach często okazuje się najdroższy, bo dach to nie materiał, to system. Porównując dachy, bardzo często zestawia się ze sobą cenę blachy trapezowej i cenę płyty warstwowej i na pierwszy rzut oka blacha trapezowa zawsze wygrywa. Ale żeby porównanie było uczciwe, trzeba porównać dwa systemy, a nie dwa produkty. System dachu z blachy trapezowej ma dwie zasadnicze cechy techniczne. Po pierwsze, aby przenosić obciążenia od wiatru i śniegu, wymaga gęstego podparcia, najczęściej w postaci łat lub płatwi. Im cieńszy profil, tym to podparcie musi być gęstsze. Po drugie, blacha trapezowa praktycznie nie posiada izolacyjności cieplnej. W budynkach nieogrzewanych bardzo często dochodzi do kondensacji pary wodnej po wewnętrznej stronie pokrycia. Oczywiście w czasie produkcji można zastosować powłokę antykondensacyjną, filc, i to rozwiązanie działa. Ale trzeba jasno powiedzieć, filc nie eliminuje kondensacji, on ją tylko absorbuje. W przypadku płyty warstwowej dachowej poliuretanowej sytuacja wygląda inaczej. Mamy dwie stalowe okładziny, dzięki czemu nośność płyty jest znacznie większa, a rozstaw podpór może być większy. W przypadku płyty dachowej czterdzieści milimetrów to około dwa metry. Pomiędzy okładzinami znajduje się rdzeń z pianki poliuretanowej, który zapewnia bardzo dobrą izolacyjność termiczną. W praktyce oznacza to, że w większości przypadków nie dochodzi do wykraplania pary wodnej po wewnętrznej stronie przegrody, ponieważ temperatura tej powierzchni jest wyższa. Teraz przejdźmy do liczb. Blacha trapezowa, załóżmy, kosztuje około dwadzieścia jeden złotych za metr kwadratowy, a z powłoką antykondensacyjną około dwadzieścia siedem złotych netto za metr kwadratowy. Płyta warstwowa dachowa z dwiema okładzinami stalowymi to koszt rzędu sześćdziesiąt siedem złotych netto za metr kwadratowy. Różnica w cenie jest wyraźna. Tylko pytanie brzmi, co chcemy osiągnąć? Jeżeli mamy prosty budynek gospodarczy, którego zadaniem jest wyłącznie ochrona przed deszczem i śniegiem, blacha trapezowa jest rozwiązaniem w pełni wystarczającym. Jeżeli jednak zależy nam na ograniczeniu przemarzania, stabilnych warunkach wewnątrz obiektu i mniejszym ryzyku problemów z wilgocią, płyta warstwowa staje się rozwiązaniem bardziej systemowym. Każde z tych rozwiązań ma swoje zalety i swoje ograniczenia. Dlatego ostateczny wybór zawsze należy do inwestora. My produkujemy blachy trapezowe od T siedem przez T osiemnaście po T trzydzieści pięć oraz oferujemy płyty warstwowe dachowe. Dzięki temu możemy uczciwie doradzić, które rozwiązanie ma sens w konkretnym przypadku i do tego zapraszamy do konsultacji. Mamy osiem oddziałów na terenie całej Polski. W naszych punktach kupisz płyty warstwowe, płyty P I R, blachy trapezowe, zobaczysz system Hal Alfa, a także kontenery socjalne i biurowe.
W oddziałach Zielona Góra, Kępno i Śrem prowadzimy produkcję blach trapezowych, gdzie zamówisz blachę na wymiar z natychmiastowym odbiorem. W oddziale Księginki koło Śremu projektujemy i prefabrykujemy konstrukcje stalowe. A jeśli masz daleko do naszego oddziału, skorzystaj z naszego transportu, dostarczamy materiał na terenie całej Polski. Zapraszamy do współpracy.